Robert Ruchała w Centrum Medycznym MML, jak to się wszystko pięknie toczy. Lata temu robiliśmy wywiad na gali w Jarosławiu i pamiętam, że pytałem Cię o Twoją przyszłość, o Twoje marzenia. Mówiłeś wtedy jasno UFC i teraz proszę bardzo.
Witam serdecznie wszystkich, dokładnie. Kiedyś na Carpathian Warriors, chyba to było właśnie w Jarosławie, robiliśmy wywiadzik. Kurczę, w ogóle pamiętam, że jeszcze fryzurkę miałem taką, że miałem długie włosy, a teraz już jestem na króciaka. No i tak, marzenia się spełniają, coś nieprawdopodobnego. Jesteśmy teraz w MML-u, robię badania do walki. Chyba wszystko w porządku <laughs> z moją głową, nie jestem nienormalny. I już za miesiąc wjeżdżam do klatki w Paryżu na debiut w UFC.
O tym zaraz pogadamy. Jak byś krótko tę drogę podsumował? Od pierwszych zawodowych startów do UFC.
No, ogromne poświęcenie. Myślę, że tyle, ile poświęciłem na ten sport, na to, żeby gdzieś tam zdobywać ten progres, żeby wyjeżdżać, żeby jeździć po tych zawodach, pokazywać się. No naprawdę było tego bardzo, bardzo dużo. Jak sobie nieraz przypominam, ile to wszystko trwało, bo to chyba nawet około 11-12 lat. No to naprawdę ciężką drogę przeszedłem, czy kontuzje, czy jakieś tam zawirowania, czy tam czasami trochę brak motywacji, no ale jednak finalnie wszystko poszło w dobrą stronę i teraz mogę powiedzieć, że jestem zawodnikiem UFC, idę na debiut i no co, nie mogę się doczekać, jak będę w grze, nie?
Trochę na ten kontrakt czekałeś. I teraz tak, niektórzy mówili, że się nie uda, bo za długo, że Joanna Jędrzejczyk tego nie wywalczy, inni wierzyli, że będziesz.
Tak.
Ty byłeś, tak mówiąc uczciwie, niepewny tego, że to się uda?
Wiesz co, ja ogólnie miałem cały czas kontakt z Asią, my do siebie dzwoniliśmy cały czas, Asia mnie informowała na temat rozmów, które toczyła z UFC i po prostu ja byłem pewny tego, że to przyjdzie, tylko po prostu musimy na to poczekać i no niestety ludzie, też jak ja to mówiłem już wcześniej, że jakby nie za bardzo rozumiałem ludzi, dlaczego hejtują nas, dlatego, że my czekamy, no jakby jak czekasz na naprawdę coś grubego w twoim życiu, no to po prostu warto poczekać i my mieliśmy różne zapewnienia, Asia toczyła rozmowy z tego, co po prostu przekazywała nam, Kubie i mi, no to te kontrakty po prostu prędzej czy później miały przyjść, tylko jeszcze nie wiedzieliśmy, czy to będzie właśnie gdzieś końcem roku, czy początkiem, czy po prostu no kiedy to się wydarzy, ale wiedzieliśmy, że na pewno i co? No trochę nie rozumiałem tego, nie? Że tam gdzieś nas hejtują o to, że my chcemy czekać na to UFC, że nam się nie uda, no ale to jak już finalnie podpisaliśmy, no to prawdopodobnie tym, co pisali, no to trochę mina zrzędła.
No kibice nie są prości często, co?
Tak, kibice nie są prości, aczkolwiek ja powiem szczerze, wsparcie miałem ogromne w mediach społecznościowych, zresztą widziałem to na moich mediach, na socialach, czy na moich kanałach nadawczych, czy na YouTubie, więc bardzo wszystkim dziękuję, że czekali, że dopingowali, a hejterom no to mogę też tylko w sumie podziękować i żebyście zobaczyli, że warto dążyć do swoich celów, do swoich marzeń. Przy tym po prostu nie poddawać się i cały czas poświęcać.
Te media społecznościowe też na pewno zaważyły. Ty masz duże konto, może nie jakieś ogromne, ale masz około 180 tam kilku tysięcy followersów.
Tak, no na Instagramie tak. W sumie no Instagram jest u mnie największy, ale też dodatkowo no, jakby starałem się rozwijać każde medium, jakie mogłem, tak? Czy to TikTok, czy YouTube, czy Facebook, czy Instagram, czy Threads, czy X. Jakby w każdej płaszczyźnie chciałem być, bo wiedziałem, że po prostu to się wszystko zwróci, tak? Jakby jak jesteś wszędzie, no to możesz docierać do różnych fanów, tak? Na TikToku są trochę młodsi, na Facebooku trochę starsi, na Instagramie są tacy wypośrodkowani, na YouTubie no to już jest tak, że praktycznie każdy wiek, więc no chciałem po prostu trafiać do każdej liczby fanów i no i finalnie uważam, że bardzo dobrze robiłem, że rozwijałem te media społecznościowe, bo na pewno one pomogły mi w tym, żeby zdobyć ten kontrakt, a dodatkowo gdzieś tam po prostu pokazywać się tej szerszej ilości fanów, mieć teraz ze sobą jakąś garstkę ludzi, którzy będą dopingować i wstawać wieczorem na moje walki. Wieczorem, no rano.
Warunki kontraktowe są, jak rozumiem, zadowalające.
Tak. Jeśli chodzi o kontrakt, to naprawdę Asia wynegocjowała piekielny kontrakt dla mnie. Jest naprawdę super, bardzo się cieszę, że tak się udało wszystko dopiąć. No i najbardziej się cieszę z tego, że po prostu, że to już jest, że mam ten kontrakt i jest podpisany i zostałem dodany na stronę już oficjalnie, więc no nic, tylko wyjść i pokazać swoje umiejętności.
Czyli największa kasa w twojej karierze?
Tak.
Okej, zdecydowanie, ucinając jakieś tam różne komentarze.
Tak.
Słuchaj, a od razu tak pomyślałem, bardzo cenisz Michała Materlę. Wczoraj ogłoszono, że Fame MMA go zakontraktował.
Dokładnie. Tak.
Też nie oszukujmy się, to jest pewnie koniec kariery Michała, bliżej niż dalej. Chce zarobić pieniądze, ja tak do tego podchodzę, rozumiem to.
Słuchaj, jeśli chodzi o Michała Materlę, to dla mnie nieważne, gdzie on się będzie bił. Ja jestem zawsze za nim, jest to mój idol. Od mało lata po prostu patrzyłem na jego osobę jak no po prostu na kogoś, jak na taką naprawdę największego idola. Mega mnie motywował do pracy, motywacji, co miałem przy jego osobie, to po prostu no, nie jestem w stanie opisać. Kiedy w ogóle go poznałem na żywo na moim debiucie w KSW, on akurat wtedy miał walkę wieczoru z Soldiczem, a ja miałem wtedy debiut, więc jakby pamiętam, dokładnie pamiętam to uczucie, kiedy, wiesz, zobaczyłem go na żywo, mogłem z nim porozmawiać i byliśmy w jednej organizacji. No dla mnie było to coś niesamowitego i zawsze będzie miał moje wsparcie, gdzie by się nie bił, ja zawsze jestem Team Materla. Dla mnie jest to człowiek, który po prostu zostawił całe życie w sporcie. Zresztą zobacz, on tak naprawdę mógł być bez jednej nogi obecnie. I pokazał.
Albo w ogóle nie żyć, odpukać, tak?
Dokładnie. I chciałem tylko po prostu powiedzieć, że ten filmik, który tam wrzucili, ta droga cała, jak to wyglądało, te kontuzje, no naprawdę u mnie to wywarło ogromne emocje i szacun dozgonny dla Michała Materli, że pomimo tego wszystkiego on jeszcze jest na sali, on trenuje i on jeszcze będzie walczył, więc widzisz, może walczyć tylko w boksie, bo ta noga niestety no, jest uszkodzona, ale co by nie było, ja zawsze Team Materla.
A Joanna Jędrzejczyk, jak ci się z nią pracuje, no wiadomo. Co tutaj powiedzieć, tak? Królowa polskiego MMA.
Dokładnie, królowa polskiego MMA. Nie no, jeśli chodzi o Asię, no to naprawdę też ogromna persona w sportach walki. Słuchaj, ja ogólnie no to tak chyba pierwszą książkę, taką biografię, którą przeczytałem, to właśnie o Asi. Kiedy jechałem na obóz do Michała Materli, tam na kołatkę, gdzieś tam daleko w ogóle z Nowego Sącza na sam koniec Polski, to właśnie czytałem książkę Asi Jędrzejczyk, no mega mnie inspirowała w ogóle jej osoba. Oglądałem jej walki, kurczę, no wiesz, no ona zrobiła naprawdę dla polskiego MMA bardzo dużo. Praktycznie nie wiem czy najwięcej, bo ona tak naprawdę była pierwszą mistrzynią UFC. I wiesz, samo to, że w ogóle, wiesz, gdzieś tam mogłem z nią porozmawiać, a teraz jest moją menedżerką, no dla mnie to, wiesz, jakby czasami się zastanawiam, jak to jest, wiesz, wszystko możliwe, nie? Że jakby, czy to jest jakaś siła przyciągania, czy co, ale <clears throat> wiesz, ja czytam książkę, inspiruję się kimś, wiesz, myślę, ktoś mnie motywuje, po czym, wiesz, pojawia się w moim życiu i to jeszcze naprawdę w takich bliskich relacjach, no bo Asia jest teraz moją menedżerką, więc kurde, no naprawdę, no jestem mega zadowolony z tego, no nie, z tego ruchu. No i teraz razem idziemy po najwyższe laury, po najwyższe szczyty.
Mocno się wami Joanna zajmowała, to znaczy codziennie był kontakt, codziennie mówiła, co robi, jak walczy, zabierała was na galę, minęliśmy się na gali w Londynie w marcu.
Tak, no jeśli chodzi o Asię, no to czuć to wsparcie od niej takie menedżerskie, ale też po prostu, wiesz, nieraz dzwoniła do mnie i nawet nie chodziło o jakieś sprawy, tylko po prostu pytała, jak się czuję, jak treningi, wiesz, motywowała mnie też, ona naprawdę umie człowieka zmotywować, samo jakieś tam, nie wiem, wiadomości, SMS-y, że odnośnie naszego progresu, odnośnie naszych walk, więc no jeśli chodzi o takie rzeczy, no to jest naprawdę super współpraca i no nie mogę się doczekać, co będzie tam za kilka lat, nie?
Pytałem Roberta, jak forma przed walką, tak prywatnie, więc nie przed kamerą, powiedział, że już jest tak gotowy i tak nie może się doczekać.
Dokładnie. No muszę się hamować. Oczywiście jakby też mam zadanie od mojego trenera mentalnego, Mikesza, pozdrawiam też serdecznie, żeby po prostu wyważyć to wszystko, żeby się nie przepalić. Jeśli będzie walka, to będzie walka. Obecnie muszę się skupiać na tym, żeby dobrze zjeść, dobrze zrobić trening, dobrze się wyspać, dobrze się zregenerować i to mam na razie mieć na celu.
Po prostu się nie przebodźcować. Nie przebodźcować się tym wszystkim dookoła. Wiadomo, że będzie tego teraz trochę więcej, ale mieć głowę na karku i po prostu spokojnie do tego podchodzić, a kiedy będzie Fight Week, no to dopiero wtedy będę się odpalał.
Przez miesiące byłeś w gazie treningowym.
Tak, ja ogólnie od walki z Formelą praktycznie 3 tygodnie po zacząłem już treningi, bo spodziewałem się, że jakaś walka może wpaść. Nawet, wiesz, jakiś short notice. Po prostu chciałem być gotowym, więc trenowałem. Uważam, że zrobiłem naprawdę chyba największy progres w moim życiu, jeśli chodzi o w ogóle podejście, o to, jak trenować. Też byłem w American Top Team z 2-3 razy. W ogóle same sparingi z Dustinem Poirierem, które mi dały naprawdę, kurde, tyle, co dały mi doświadczenia, to też nie mogę tego nawet opisać. I wiesz, i teraz tylko po prostu wyjść i pokazać to wszystko, tak? Co przepracowałem tak naprawdę przez cały rok.
Co tam o tobie mówili w Stanach?
Polish Beast, nie?
No, jest też inny pseudonim, ale słuchaj, trzeba grać marketingowo, tak?
Tak. Dokładnie, dokładnie. No wiadomo, że on nie oznacza tego samego, co moje nazwisko, ale tak jakby gdzieś tam w okolicach tego się gdzieś tam, że tak powiem, łączy.
A serio cię pytali w klubie, jakby co znaczy twoje nazwisko?
Wiesz co, gdzieś tam było coś takiego, tak, że zapytali mnie, no i wiesz, zacząłem tłumaczyć, tłumaczyć i wiesz, mnie nie mogli w to uwierzyć, nie, że to jest możliwe. Ja mówię, no przysięgam, no normalnie w Polsce to jest normalne nazwisko, nie? Znaczy normalne w moich kręgach, bo tam gdzieś wyżej, wiadomo, Warszawa, Gdańsk, no to to nazwisko Ruchała rzeczywiście jest szokujące dla niektórych, bo wielokrotnie się z tym spotkałem, ale na przykład u nas w Małopolsce, no to nazwisko Ruchała, ja na przykład w szkole miałem chyba 7 Ruchałów, jeśli chodzi o gimnazjum.
Okej.
A jeszcze wcześniej była podstawówka, jeszcze wcześniej była, znaczy no, jeszcze później była szkoła, czy tam na studiach też się zdarzało, więc jakby to było normalne nazwisko dla mnie, dla ludzi. No a jak się pojedzie trochę dalej, no to wiadomo, że jest to szokujące. A jeśli chodzi o ksywkę, no to ksywka została też tam chyba poniekąd trochę wymyślona przez Zabora. No i obecnie gdzieś tam to po prostu poszło trochę dalej. Nie wiem, czy raczej Bruce Buffer tego nie przeczyta, bo jest to przekleństwo, ale taka ksywka dla ludu uważam, że może być fajna i to też, wiesz, po prostu będzie dookoła gdzieś tam tych gal UFC czy nawet publiczności, a niestety jako nickname no to nie będę wyczytywany prawdopodobnie dlatego, że jest to przekleństwo i Bruce Buffer tego nie przeczyta, chyba że może jakoś zmienię literki i będzie to jakby, nie wiem, na A, że jakby U na A, tylko że to chyba też inaczej się wtedy będzie czytało i też inaczej to będzie w ogóle wszystko oznaczało, aczkolwiek ta ksywka podoba mi się.
Jakiś faker wtedy by było.
Faker, tak, faker.
<laughs> Super, że Zabor tak się w ogóle i Karolina Kowalkiewicz jakby tobą, jakby to powiedzieć, no byli bardzo gościnni z tego co widziałem, mieszkasz u nich, tak, wspólnie jecie, super.
Tak. Nie, no jeśli chodzi o nich, no naprawdę też no mega wsparcie dla mnie, wiesz, jakby w Stanach przyjechałem tam Pierwszy raz i już miałem od nich wsparcie, tak? Wiesz, jak tam przyjeżdżasz, to jest inny świat, jakby wszystko jest duże, jakby ciężko sobie poradzić z tym, gdzie jechać, co zjeść w ogóle, wiesz, gdzie do klubu, jak, którędy, czy trzeba mieć auto, czy nie trzeba mieć auta, więc jakby jeśli chodzi o Karolinę i Zabora, to naprawdę no w moim życiu naprawdę wielokrotnie mi pomagali. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to kurde, tyle ile dostałem od nich pomocy, to no naprawdę chciałem w ogóle z całego serca tutaj podziękować, bo naprawdę tutaj dzięki nim mogłem zdobywać też ten progres, który robiłem na matach American Top Team. Po prostu miałem taką świeżą głowę, taką, że tak powiem, spokojną, no bo mogłem się skupić tylko właśnie na treningach, a jakby wiesz, spanie, jakieś autko miałem wszystko ogarnięte i czy jakieś restauracje, gdzie mogłem zjeść, czy jakiś catering od nich, więc no naprawdę z całego serca dziękuję.
Świetnie to słyszeć. Twój rywal 4-1 w UFC, bił się kiedyś z Parnasem, jedna z jego pierwszych walk, o ile nie pierwsza zawodowa, więc macie wspólną historię. No Francuz, co ty byś o nim powiedział?
Francuz, co mogłem o nim powiedzieć? No na pewno, wiesz, doświadczony, no 5 walk w UFC już ma, teraz będę miał 6. walkę. Gdzieś tam chyba ja raczej jestem podbierany pod niego, bo jednak wiadomo, gala jest u niego w mieście, więc będę się z nim bił, więc raczej jestem pod niego. No ale tam naprawdę zamierzam zostawić wszystko, co się nauczyłem przez całe życie. Jeśli chodzi o niego, no to umiejętności co? No jest bardziej strikerem, kopie z Mańkuta, bardzo dużo kopie. Bo, nie wiem, on z Sandy się wywodzi, ale wygląda, jakby się bił w taekwondo. Cały czas kopie, ma też te kontry. No i jeśli chodzi o niego, no to na pewno dobrze gdzieś tam broni tych obaleń, w klinczu jest mocniejszy. Kilka razy nie zrobił wagi, więc pewnie ta siła jakby u niego stoi na wysokim poziomie, przez to, że to po prostu dużo wnosi do klatki. No ale uważam, że teraz bardzo dużo jakby tą swoją siłę gdzieś tam podniosłem. Po walce z Parnasem minęło 2 lata od tej walki. Uważam, że jeśli chodzi o mój progres siłowy, to no poszło to w ogóle na całkowicie inny level dzięki właśnie Pawłowi Łódkowi. I też mój spryt, po prostu jestem w stanie to wszystko łatwo wykorzystywać i mam nadzieję, że w tej walce będę mógł to pokazać właśnie, jeśli chodzi o moją kondycję, jeśli chodzi o moją siłę i o taką czutkę właśnie w tej walce, tak?
Czyli rywal rozpracowany i twoim zdaniem oczywiście jak najbardziej do przejścia, mimo że bijesz się na jego terenie, jak powiedziałeś, jesteś do niego zestawiony, no bo gala w Paryżu.
Dokładnie, rywal jest do przejścia. Wiadomo, że tam wielokrotnie ludzie pisali, że no, że jestem na pożarcie rzucony i w ogóle, ale też nawet widziałem, ktoś mi podesłał kursy bukmacherskie, no to w ogóle jestem faworytem. Jakby też tego nie rozumiem, no ale dobra.
W UFC tak nie ma chyba, że ktoś jest na pożarcie rzucony. To jest taki poziom, że to ciężko tak.
Ale ludzie, nie? Ludzie tak gadają, że na pożarcie, no bo on już ma 5 walk, ty dopiero zaczynasz i w ogóle. <clears throat> No ale jestem mistrzem KSW, tymczasowym, ale byłem mistrzem i wchodzę do organizacji jako po prostu nie zawodnik, który gdzieś tam musiał się z tego Contender Series drapać do góry, tylko już jako po prostu zawodnik i dlatego dostaję walkę Z zawodnikiem, który jest już gdzieś tam na jakimś wyższym poziomie. Uważam, że naprawdę mam duże szanse w tym pojedynku. Chłodna głowa, robić to, co robię na treningach i po prostu jedziemy tam wygrywać, nie?
A presja i emocje przed takim debiutem są duże?
Cały czas to wygaszam. Po prostu mam tam gdzieś tam swoją taktykę w głowie, którą muszę praktykować cały czas. Dostałem ją właśnie od mojego trenera mentalnego i cały czas to gdzieś tam wygaszam. Po prostu wygaszam to, wiesz, to nie chodzi o to, żeby codziennie wstawać i kurde, UFC, zajebiście. Tylko chodzi o to właśnie, żeby gdzieś tam minimalizować to wszystko. Po prostu jest to walka, tak samo, tak szczerze powiedziawszy, to jest ten sam oktagon, te same rękawice, no rękawice się zmienią na kolor czarny, chociaż w czarnych ostatnio walczyłem, więc też nawet się nie zmienią. Jedynie co, no to ludzie dookoła klatki będą inni, bo oni będą po prostu to Polacy i tyle, no. I to wszystko jest to samo, to wszystko jest w naszej głowie, więc...
Jaki masz plan na te najbliższe miesiące, lata w UFC?
No plan mam ogromny, wiadomo, że teraz przed debiutem to można dużo mówić. Najpierw trzeba zrobić debiut i zobaczyć w ogóle, na jakim się jest poziomie, aczkolwiek uważam, że naprawdę jestem w stanie naprawdę dużo osiągnąć w tym sporcie. I plany mam ogromne, tak? Plany mam ogromne. Też, tak jak mówiłem wcześniej w wywiadach, ja nie chcę być tam po prostu zawodnikiem, chcę tam, że tak powiem, przebić się dość, dość wysoko. I też medialnie, i też sportowo, tak? Też cały czas szlifuję angielski, żeby nie mieć tłumacza, bo jednak angielski tam, to wiesz, jak to jest.
Super, super.
Samo to, jak do nas przyjeżdżają zawodnicy z zagranicy i oni mają swojego tłumacza i jak ludzie reagują w Polsce na to. No po prostu no, coś tam mówi, ten tłumaczy, ale ten już zgada z kimś drugim, już nie słuchają w ogóle, co on mówi, więc jakby uważam, że umiejętność mówienia po angielsku w Stanach to jest na duży plus i po prostu teraz codziennie mam lekcje, szlifuję wywiady, już czasami to normalnie mam wrażenie, że na pamięć mówię, <laughs> bo tyle tych wywiadów przerobiłem do walki.
Super, brawo, jestem naprawdę zbudowany, bo to jest super zaplanowana jakby droga w tym UFC.
Tak, i wiesz, i to szlifuję. Dodatkowo też no, działam na mediach społecznościowych, bo wiadomo, to też trzeba cały czas rozwijać. No plus no, na treningach no, nie oszczędzam się, wiesz, trenuję 2 razy dziennie, więc jakby każdy aspekt tej kariery jest, no dbam o to, tak? Dbam o sen, dbam o jedzenie, mam też catering, w który po prostu gotuję pode mnie, mam dookoła dobry sztab ludzi, więc jakby uważam, że mam spokojną głowę do tego, żeby bardzo dużo osiągnąć, tylko po prostu trzeba mi dać działać.
Słyszycie sami, świetnie to wszystko zaplanowane. Ja kibicuję od gali Carpathian Warriors w Jarosławiu i trzymam kciuki, mówiąc wprost, za pas UFC. Myślę, że z takim podejściem wszystko jest do zrobienia.
Oczywiście.
Dziękuję, Robert, trzymam kciuki. Zdradzimy tylko, że w MML, bo też byłem z profesorem Michalikiem, wszystkie badania na tip-top, także nic, tylko zwyciężać.
Dokładnie, nic tylko zwyciężać. Też bardzo tutaj dziękuję, że MML mnie przyjął, zrobił te badania, no bo te badania tutaj są wymagane do UFC.
I co? I nic, teraz tylko walczyć, tak? Pokazać swoje umiejętności i chciałem tylko powiedzieć, żebyście mocno kibicowali, bo ja czuję wasze wsparcie. I tyle, walczymy.
Dziękuję, Robert.
Dziękuję jeszcze raz.